Siemano, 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 witam, witam, witam. Dzisiaj trochę inna produkcja. Startujemy też z pewnymi poradnikami, jakieś pokerowe tipy, tak żeby Wam też pomóc, bo często na moich strumykach, na moim kanale Discord, czy to na różnych grupach widzę pojawiające się te same pytania, więc planuję nagrywać jakieś krótsze filmiki z tipami, które ułatwią Wam życie i pozwolą Wam też robić takie rzeczy, które Was interesują, bez pytania się na różnych forach, czekanie na odpowiedzi i męczenie się, tylko odpalenie mojego kanału i wtedy będzie można sobie wszystko znaleźć. A dzisiaj będzie o hand history i o statystykach, które utrzymujemy w hadzie, więc przejdźmy już do GGPoker. Więc tak, patrząc w lobby, więc jak zaczynacie, odpalacie sobie GGPoker, ściągacie, zakładacie konto z kodem bonusowym oczywiście jaszczur kropka p l. Tak jak mówię, dodatkowe benefity z tego będą, ale o tym nie tutaj. Więc tak, żeby ściągnąć sobie swoje hand history, no możemy sobie zobaczyć, tutaj jest pasek na dole na G G, który, gdzie możemy ustawić sobie język, jakieś inne ustawienia, zobaczyć naszą koneksję, no przeczytać różne jakieś tam, yy, rzeczy, które tutaj są. No ale żeby pobierać hand history, nie wiem, czy działa inaczej z GGPokera, ale z tego co wiem, z innych softów nie działa, jeśli nie jest w anglojęzycznym, yy, tym pobrane hand history. Więc zostawiamy English. O, niestety odpalił mi się na tym, na drugim monitorku PokerCraft. I teraz muszę go ustawić, żeby się tutaj ładnie prezentował. O, teraz powinno być ok. Dajcie mi moment. Tak jest, teraz jest w miarę ok. Więc tak, klikamy PokerCrafta. Odpala nam się przeglądarka. Tutaj mamy wszystkie nasze różne rzeczy. Timeline, Player Stats, Stacking, Profile, V I P Game, Spin and Go, All In Or Fold, Rush and Cash, Battle Royale, Hold'em, P L O, Short Deck, My Tournaments, My Stacking i Completed Tournaments. Ma, nas interesuje My Tournaments, więc klikamy sobie My Tournaments, no i mamy tutaj wszystkie jakieś tam dodatkowe dane z turniejów. Więc żeby pobrać sobie nasze hand history, no to weźmy sobie nasze trzy ostatnie dni. Nie będziemy klikać Show I T M albo tam, gdzie były jakieś zwroty, tylko wszystkie od razu, żeby się pobrało. Więc klikamy Show, one się loadują. No i mamy tutaj naszą listę turniejów, które żeśmy rozegrali. Możemy sobie wybrać te, które nas interesują, czyli zaznaczając pojedynczo na przykład te trzy, klikamy wtedy Download Beta i ściągamy sobie Hand History. No ale nas interesuje, żeby wziąć, pobrać wszystkie, więc bierzemy wtedy, klikamy Download Beta. Po wybraniu wszystkich tych turniejów, które chcieliśmy, odpala się Game History Download. Ściąga się to w formie zip, czyli będzie to do wypakowania. Odpalił się zipy. Dajcie chwilę, bo tu się kliknie jedna rzecz. Więc tak, mamy nasze hand history.
Klikamy sobie Control All, wybieramy sobie wszystkie. No i później bierzemy i przerzucamy sobie do foldera, który gdzieś tam mamy stworzony i utrzymujemy całe hand history. No bo lokalizacja, w których będziemy utrzymywać hand history, jest istotna, nie może być pięć hand history w jednym folderze, pięć history na pulpicie, pięć hand history na folderze obrazy, pięć hand history w innym miejscu, no bo to wtedy Poker Tracker tego nie znajdzie. Więc bierzemy, przerzucamy sobie do folderu, który mamy stworzony. No ja mam swój tutaj stworzony na pulpicie hand history Jaszczur i można wejść, zobaczyć sobie tutaj, ile tego jest. To jest moje całe hand history ze wszystkich sesji, które aktualnie rozegrałem przy Bankroll Challenge'u, no ale ok. Po ściągnięciu odpalamy Poker Trackera, Poker Tracker cztery. Tak się prezentuje yy, Poker Tracker. Ja mam pełną wersję wykupioną za sto dolarów, chyba lifetime jest licencja, już nie pamiętam, bo to chyba było z pięć albo sześć albo siedem lat temu, gdy kupiłem Poker Trackera. Mam gdzieś chyba jeszcze licencję Hold'ema dwójki, ale Hold'em chyba H M dwa chyba nie jest w stanie obsługiwać Hand History z G G. Z tego co wiem, Hold'em Manager trzy i Poker Tracker utrzymują na sto procent Hand History. Ten program można też mieć na upartego za free. Są do tego też sposoby, ale nie będę mówić, jak to zrobić, żeby nie pokazywać, jak łamać czyjeś licencje. No ale okej. Odpala się Community, Play Poker, wszystkie jakieś nasze staty, więc wchodzimy na Play Poker. No i tutaj mamy trzy zakładki, jak możemy zobaczyć. No Get Hands While Playing to jest zakładka, którą klikamy, gdy gramy w pokera na Poker Starsie lub America's Card, gdzie H U D są dozwolone i statystyki są utrzymywane. Jest to pomocne, można sprawdzić jakieś statystyki zawodników i je wykorzystywać, no ale na G G Poker tego nie mamy. Więc przejdźmy do tego, co nas interesuje. Get Hands from Disk. Po pobraniu naszego Hand History klikamy sobie później tu, wchodzimy na Get Hands from Disk, no i wybieramy sobie Directory albo Select Files. No jeżeli bierzemy i robimy to regularnie, tak jak ja to robię, więc zobaczycie teraz tutaj po włączeniu, mamy tutaj datę modyfikacji, trzeci, drugi, trzydziesty pierwszy, pierwszy, trzydziesty, zero pierwszy, więc według daty modyfikacji bierzemy sobie, przerzucamy sobie to do Poker Trackera. No ja to robię regularnie, po każdej zakończonej sesji biorę, pobieram, ściągam hand history, patrzę, jak wyglądała sesja, patrzę sobie na wykres i później mogę sobie podsumować cały tydzień, mogę sobie podsumować cały miesiąc, cały rok, więc y, utrzymując to hand history możemy zobaczyć, jak to wyglądało, nie tylko tak, jak się nam to wyobraża. Klikamy później otwórz, załadują się nam tutaj wszystkie handy. Gdy skończy działać i trybić, no to tutaj wyskoczy, że już nie ma time'a elapsed, czyli ile nam zostało do końca. No i później możemy sobie przejść do zakładki View Stats, gdzie się aktualnie loadują, pewnie się zawiesi, znając życie przy takiej ilości Hand history, tak jest, oczywiście się zawiesił na moment. No i mamy tutaj wszystkie nasze staty, show player name, display all in equity, no showdown value, jakieś staty dodatkowe, daty. Można sobie wszystko tutaj powybierać. No jak widzimy, Poker Tracker z jednego dnia trochę mieli, loadują się handy, żeby wyświetlić nam wykres. No widzę, że coś słabo mu to idzie, ale okej, dał sobie radę, poradził sobie Poker Tracker. Więc jak widzimy, to jest z ostatniego dnia, ostatniego strumyka. Sesja no, bardzo dobrze szła. Początek był, można powiedzieć, średni, później coraz lepiej, chujowo i później pięknie. Mimo że nas zlali, no bo tutaj mamy około pięćset blindów różnicy z tego, co powinniśmy wygrać, no ale okej, gierka się liczy, decyzje się liczą, że są poprawne. No i prędzej czy później przyniesie to i zysk. Nie można grać zajebiście, przegrywać i nic nie wygrywać. Tak się po prostu to nie sprawdza w naszym zawodzie. Prędzej czy później nasze poprawne decyzje w dłuższej perspektywie czasu zwrócą nam i nasze pieniądze i dadzą mi profity. Więc pracując ciężko, ucząc się i utrzymując właśnie takie staty, analizując swoje leaki albo jakieś drobne elementy, jesteśmy w stanie dużo poprawić, dużo nadrobić, dużo zmienić i być jeszcze lepszym. No i automatycznie da to nam jeszcze większy zysk. Yy, zmieniły się trochę moje plany, nie jadę do Wawy, ale o tym dowiecie się też na fejsie. Więc widzimy się na strumyku w piątek i przy stolikach na weekend. Spokojnego wieczoru i do zobaczenia na Twitchu. Yo, yo!